Witamy Państwa serdecznie. 14 cywilizacji przybyło przyglądać się i mamy dwie osoby do laboratorium. Pierwsza jest Barbara Krystyna, hasło Czerwony Mak i następnie jest Maciej do laboratorium, hasło Dusza. Simone przekaz Już powiedziałam ile cywilizacji przybyło, dobra. Simone przekazuje wizerunek pierwszej Barbara Krystyna. B. A. R. B. A. B-A-R-A. -A. -A -A. Okay. K R S Ukazała się na stole marmurowym. Wylepłem. I skan zjał wziął na miary całego ciała. Pierwszy jest układ kostny. Okay. Kompletne Wirbelsäule aufgestanden. W całości kręgosłup zniknął. Ok, das wirkt sich Ukazał się z powrotem. Jetzt ist also kompletne Hüftknochen, die Oberschenkelknochen und dann halt die ganze Knochen bis runter zu Bewusstsein sind aufgestanden. Cały układ kostny od. Y od bioder, biodra w dół do stóp, cały układ kostny zniknął do regeneracji. Ok, ukazał się z powrotem, nadgarstki zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz muskulatura tego ciała. Na plecach na karku zniknęły. Ukazały się z powrotem. Łydki i uda zniknęły. Ukazały się z powrotem. Mózg kierujący moczem zniknął. Ukazał się z powrotem. Prasień na ciała w rękach i nogach zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz e, organy wewnętrzne. E, pięć rozbłysków na mózgu. Te miejsca zniknęły. Ukazały się z powrotem. E, zatoki zniknęły. Ukazały się z powrotem. Na bęzach chłodnych dwa rozbłyski te miejsca zniknęły. Ukazały się z powrotem. Układ krwionośny teraz. Cały układ krwionośny razem z sercem zniknął. Ukazał się z powrotem, w całości żołądek zniknął, ale mój ciała, no, tak Ukazał się z powrotem, trzy części jelit zniknęło. Ukazały się z powrotem. Oby dwie Obydwie nerki zniknęły. Ukazały się z powrotem. W całości układ, no, układ moczowy z pęcherzem razem zniknął. Ukazał się z powrotem. Układ rozrodczy zniknął do regeneracji. Ukazał się z powrotem. Układ nerwowy teraz. Rafael mówi: W całości układ nerwowy do regeneracji i zniknął. Ukazał się z powrotem. Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą. E, te całe e, mózgi, cała skóra od pępka do, e, do tam, gdzie jeszcze uda są, do kolan, zniknęło wszystko. ukazały się z powrotem. Jeszcze trzy rozbłyski na innej części skóry i te części zniknęły. Ukazały się z powrotem. Skan podjechał do góry. Siedzi sobie. Zadowolona, jest taka odprężona. Składał wszystkich podziękowania. Żegna się i zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy dla tej istoty. Zapraszamy. Następny to jest Maciej. Simone przekazuje wizerunek. M-A-C-I-E-J. M -a. C -i. Ukazał się na stole. Pierwszy szkielet się ukazał, skan już wziął na miarę. Cztery rozbłyski na kręgosłupie i te kręgi zniknęły. Ukazały się z powrotem. <śmiewanie> Rafael mówi, że wszystkie stawy w całym ciele do regeneracji zniknęły, ukazały się z powrotem, teraz muskulatura całego ciała, na plecach pięć muskułów zniknęło. <śmiewanie> Ukazały się z powrotem, e, uda zniknęły. Ukazały się z powrotem, ścięgna teraz tego ciała, e, w, e, w nogach zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz organy wewnętrzne. W całości mózg do regeneracji, mówi Rafael, i zniknął. Ukazał się z powrotem. Dwie części zatok zniknęło. ukazały się z powrotem. Dziąsła górne i dolne zniknęły. Ukazały się z powrotem. Układ krwionośny teraz. Rafael mówi, że cały układ krwionośny razem z sercem do regeneracji i zniknął. Ukazał się z powrotem, część oskrzeli zniknęła. Ukazał się z powrotem. Rafał mówi, że w całości wątroba do regeneracji i zniknęła. Ukazała się z powrotem, żołądek zniknął, ukazał się z powrotem, w całości jelita zniknęły, ukazały się z powrotem, obydwie nerki zniknęły. Ukazały się z powrotem. Prostata zniknęła. Ukazała się z powrotem. Teraz układ nerwowy. Rafael mówi w całości układ nerwowy do regeneracji i zniknął. Ukazał się z powrotem. Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą. Sześć rozbłysków, i te części skóry zniknęły. Ukazały się z powrotem. Skan podjął do góry. Jest w takich emocjach szczęściu. Wejzus rozmawia, neutralizuje tą istotę i przekazuje informacje, rozmawia z nim. I taki pozytywny jest, ta istota taka pozytywna, jakby była w jakimś zamknięciu przedtem, a teraz pokazuje, pokazuje te, składa podziękowania u wszystkich. Żegna się, zniknął w portalu. Zapraszam Was też do Rafaela na jego bazy. Zostańcie zdrowi, namaste. you <smart noise>